Spocznij. Hej, cześć, witajcie z tej strony oczywiście ja i witajcie w kolejnym odcinku. Oczywiście live'ik będzie, tak jak zapowiadałem już, będzie o siedemnastej piętnaście, więc proszę bądźcie na Twitchu, Twitchu siedemnasta piętnaście. Będzie, będzie live, więc tak. I did it. Ja to robię przed live'em, więc spieszcie się, widzowie moi kochani. Zostawcie lajka, lajka. No i co? Do tej nutki będziecie mieli link w opisie. A ja co? A ja z wami się żegnam bardzo serdecznie. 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 Oczywiście mam pod koniec taki malutki spoilerek. Tam będzie mój kolega, więc na tym live, jeśli będziecie, zobaczycie mojego kolegę, więc co?